Akumulator, fotowoltaika jest, falownik jest, mały bank energii jest, także można naładować elektronarzędzia, można schłodzić piwo, żeby po pracy się orzeźwić, także wszystko śmiga.
Okej. Okej, dobra. I ogromna nadzieja, że da się żyć tak, e, no jak gdyby, no właśnie.
Tak niezależnie. Ja myślę, że nie. Ulik przyjechał właśnie od Rysia. W zeszłym roku udało się go po no, skutecznym przezimowaniu podzielić w tym roku równie skutecznie i pojawiły się jeszcze również od Rysia trzy kolejne, także małą przydomową pasieczkę rozwijamy.
Okej. Rysiową.
Rysiową. Znaczy teraz Michałową, ale <laughs> zalążek był z Rysiowej.
Dobra, okej. Okej, dobra. Dziadzia Michała kupił nówkę sztukę funkiel nieśmiganą.
Tak jest. Świętej pamięci dziadek zakupił oto ten sprzęcik.
No.
Chciałbym, żebyście zobaczyli, jak, star jak staruszek sześćdziesiątego, jak staruszek sześćdziesiątego drugiego roku zagra.
Poczekaj moment, poczekaj moment. Dobra. Sprawa z tego względu, że słuchajcie, jest dziesięć paneli. Poczekajcie, ale to jest tak, że zaraz rozkminimy to wszystko, bo się okazuje, że panele są dość specyficznie założone i będę się pytał Ciebie o genezę tego.
Hmm.
Kto wymyślił takie podłączenie?
Znaczy podłączenie to było jakby spięty w tym momencie tak właśnie tym żółtym przewodem zasilającym z falownika.
Mhm. Zbiornik taki wyrównawczy, coś ale hydrofor.
Tak, tutaj mamy hydrofor, on jest dokładnie o pojemności pięćdziesięciu litrów i tutaj taka, takie można powiedzieć przy hydroforze
Okay. Dobra, cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem i propagowaniem off-gridu i promowaniem i propagowaniem życia poza siecią i takiego życia, gdzie można by było nie płacić za rachunki, szczególnie za prąd, za ogrzewanie. I tu, jak sami widzicie, yy, mamy za sobą, co to jest?
no, powstaje drewutnia. <laughs>
Piątka, witam, uszanowanie.
Witam serdecznie, ponownie, witam.
Tak, cześć Michał. Udało mi się Ciebie skutecznie zarazić off-gridem.
Bardzo skutecznie.
Tak?
Tak, sto pięćdziesiąt procent skuteczności <laughs> można powiedzieć.
Dobra, okej. Totalnie wybiłem Ci z głowy, nie podłączamy się.
E, tak, były na początku jeszcze troszkę wątpliwości, żeby się na wszelki wypadek może przyłączyć, może nie, ale później dalej w las, tym więcej drzew, ale za to ładnych, eleganckich i się okazało, że to chyba nie jest taki dobry pomysł, jak nam się na początku wydawało, że wszel- na wszelki niewielki wypadek, także sto procent niezależności.
Okej. Już pierwsze co widzę, to okazało się, że, że korzystasz z elektronarzędzi po to, żeby tobie było łatwiej.
Jasne, no tak, tutaj jest spory areał, bo mamy ponad pięć tysięcy metrów, więc jakby ciąganie kabla w każdy kąt działki, a w każdym kącie trzeba coś zrobić trochę nie po drodze, więc unikamy potykania się. Naładować na działce nie ma problemu. Akumulator, fotowoltaika jest, falownik jest, mały bank energii jest, także można naładować elektronarzędzia, można schłodzić piwo, żeby po pracy się orzeźwić, także wszystko śmiga.
Okej. Okej, dobra. I ogromna nadzieja, że da się żyć tak, e, no jak gdyby, no właśnie.
Tak niezależnie. Ja myślę, że nie nadzieja, myślę, że pewność.
<laughs> Haha, dobra, okej.
<laughs> Nie bawimy się w półśrodki.
Dokładnie, a jeszcze mało z tym, ty w ogóle jesteś mega zajarany w kwestii też z jednej strony takiej natury, zdrowego życia i mało z tym jeszcze w ogóle przecież e, okazuje się, że ty masz kawał historii u siebie tutaj, spójrzcie, to ja wam tutaj widzom pokazuję i te ule mają y, niechudą historię, bo to są ule, które po pierwsze są wydesignowane już na maksa w tej chwili, bo ja myślę, że Rysiu z Dorotą to oni nie ogarną, nie poznają ich teraz już nawet.
No, no zdecydowanie, tak jakby tutaj ule zostały no, mocno ubarwione, się wpisywały w krajobraz, natomiast no, pierwszy tutaj od lewej ulik przyjechał właśnie od Rysia. W zeszłym roku udało się go po no, skutecznym przezimowaniu podzielić w tym roku równie skutecznie i pojawiły się jeszcze również od Rysia trzy kolejne, także małą przydomową pasieczkę rozwijamy.
Okej. Rysiową.
Rysiową. Znaczy teraz Michałową, ale <laughs> zalążek był z Rysiowej, jak najbardziej.
Dobra, okej. Okej, dobra. Dobra, dobra. Ja tak przez chwilę spojrzałem, bo już mówię, co to jest za trawa, a to nie, chyba to nie jest to.
Jak najbardziej. Nawłoć.
To nie?
Nawłoć, także.
Tak? A to jest jakaś ten?
No taka zielenina teraz się zaczyna trochę sezon na kwitnienie, troszkę miododajna.
Prądy.
Także
Pokaż, gdzie ci prąd prądziuje.
gdzie mi prąd prądziuje? No to chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Tak, tak. Idziemy, idziemy, bo my będziemy tu raz na jakiś czas wpadali do Michała z tego względu, że tak, że to jest człowiek, który buduje tutaj nam kolejną bazę i u niego, powiem tak, u niego czujemy się jak w domu.
No mam nadzieję.
Możemy tak się czuć?
No mam nadzieję, mam nadzieję. To dobry znak będzie.
Dobra, spoko. To jest tak, to jak już idziemy tak przez te chaszcze, to pierwsza sprawa jest taka, tu gdzieś stoi fura, będzie stała chata, tak?
E, zgadza się, zgadza się. Tu gdzie stoi busik jest wyznaczony teren na mały domek, także docelowo będziemy też, no, będziesz śledził postępy z pracy jak najbardziej. Także no już papierologia trwa, wiemy.
Tak, tak. Jesteśmy za. Dobrze.
Wiemy jak u nas też papierologia w kraju wygląda, także tak pracujemy również nad cierpliwością bardzo intensywnie.
Dobrze. Do, Okej, dobrze.
Teraz, e, wiesz co, zanim tam dojdziemy, to ja po prostu, ja bardzo bym Ciebie poprosił, jakbyś troszkę tą plandekę odsłonił, to ja myślę, że tutaj widzowie co niektórzy z butów wyskoczą.
Tak. <laughs> Tak, dobrze. Dobrze, kawałek historii.
Tak, patrz ta to. Słuchaj, i mało z tym, ten, e, to co jest pod plandeką, jest u Michała od zawsze. To znaczy jego geny, jego geny są związane od y, wyjścia i wypuszczenia z fabryki tego, co jest pod tą plandeką.
E,
Zgadza się?
jak najbardziej, jak najbardziej.
W jednych rękach, w rodzina, znaczy w rękach jednej rodziny jest to cacko, które jest przechowywane od wielu lat.
To można powiedzieć, że
Spójrzcie na to. Czuje tato? Patrzcie. Patrzcie to. Jakby co to mnie poprawiaj, dziadzia Michała kupił nówkę, sztukę, funkiel nieśmiganą.
tak jest. Świętej pamięci dziadek zakupił oto ten sprzęcik rolny. A, no i wyląd
I trzymał go pod kocem całe życie.
w życiu. Sprzęt był używany całe życie.
Nie wygląda.
Ciężko pracował, także nie jestem w tym momencie pewny, ile roboczo godzin ma najeżdżone, ale no, całe życie pracował, całe życie się sprawdzał i no, po śmierci dziadka został u nas w, w rodzinie, można powiedzieć, został e, odrestaurowany na tyle słusznie i skutecznie się dało. Także już mamy też wyznaczone miejsce na działeczce tutaj na równie eleganckie zadaszenie, można, można nawet powiedzieć na wiatkę.
Wiatkę. Wiatkę.
Myślę, no, że chciałbym, żeby z tego był równie elegancki garaż, co równie elegancki traktor.
Okej. Super.
Także
Mega czat. A w ogóle e, powiedz mi, czy to są też urządzenia, które były e, związane z tym razem?
e, szczerze, szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że wydaje mi się, że nie wiem.
Chyba tak, nie wiesz. Nie konfabulujemy, nie wymyślamy.
Wydaje mi, nie, nie, nie będę, nie będę wymyślał, szczerze powiedziawszy, tutaj już co do historii, e, bo nie jestem pewny, także nie będziemy tutaj widzom wciskać kitu.
Mhm. Dobra, idziemy teraz do tego, idziemy yy, po tym przewodzie, tak?
Tak, idzie, idziemy wzdłuż kabla, po przewodzie.
Poczekaj moment, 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 tutaj przyszedł kolejny aktor. Aktor kina akcji. Proszę bardzo, Adam, ty chcesz go odpalić?
I chciałbym, żebyście zobaczyli, jak, staro, jak staruszek sześćdziesiątego, jak staruszek sześćdziesiątego drugiego roku zagra.
No. Poczekaj moment, poczekaj moment. Dobra.
Na dotyk.
Nie, no mega, super, super. Eee, to myślę, że to jest jedna z tych takich kultowych prezentacji, e, na które warto było czekać. A, teraz chodzi na wolnych obrotach? <laughs> Ale ogień, co? Nie, no mi się to podoba. Powiem Ci, że to jest ten czad.
Odpala na dotyk.
Jaka instalacja? Co tu masz w tej chwili tutaj do tej pory?
Mm.
Dobra, mamy, pier- widzimy, fotowoltaika, jest słońce, jest produkcja.
Jest produkcja. cztery kilowatopiki z małym hakiem.
Dobra, cztery, no to i okej. I okej.
Ukierunkowane idealnie do południa, ponieważ tutaj dosłownie działka jest rozciągnięta równolegle północ-południe, więc tutaj nam się kierunki zgadzają.
Mhm.
No i z instalacji sobie pociągnęliśmy na razie do takiego tymczasowego domeczku, kioseczku z małym, z małym bankiem, bo to są dosłownie cztery akumulatory z małym falownikiem do pięciu tysięcy watów zasilanie, żebyśmy mogli korzystać.
Mhm. Idziemy. Idziemy, zasuwamy.
Także możemy.
Dobrze, powiedz mi teraz tak, bo ja jestem, powiedz mi, o co chodzi tutaj. Aha, poczekaj moment, bo ty masz tak, podpięte to wszystko jest tu.
Tak jest.
Pod to, pozbierane są te wszystkie stringi. Dobra, konstrukcja jest całkiem zacna. Wszystko ok, w porządku. I z tym przewodem, w środku są dwa przewody, jak to jest w ogóle?
Tak, jak najbardziej. Dwa przewody to możemy, myślę, że uda nam się otworzyć, także żeby też...
To są... Aha. Poczekaj moment, bo wiesz co, chodzi mi o to, że wiesz, bo normalnie standardowo są puszczane dwie szóstki, ale ja widzę, że ty masz jednym przewodem puszczone, i, bo y, jest to naprawdę bardzo porządnie zrobione. Zaraz zobaczymy, co tam w środku jest.
To jest ciekawostka, no.
Bardzo ciekawa sprawa z tego względu, że słuchajcie, jest dziesięć paneli, poczekajcie, ale to jest tak, że zaraz rozkminimy to wszystko, bo się okazuje, że panele są dość specyficznie założone i będę się pytał ciebie o genezę tego.
Hmm.
Kto wymyślił takie podłączenie?
Znaczy podłączenie to było jakby... Zostaliśmy zmuszeni do tego podłączenia ze względu na to, jaką charakterystykę ma falownik. Jest troszeczkę...
Ale falownik do ilu jest napięcia? Pracuje?
Eee, falo... No, pójdziemy, sprawdzimy zaraz, tak?
Dobra, okej, zerkniemy, ale już mówię dlaczego, z tego względu, że ty masz założone tutaj, e, ty masz założone panele po dwa, parowane, po dwie sztuki.
Bo
Czyli wychodzi na to, że z dziesięciu sztuk zostały sparowane po dwie sztuki, czyli plus minus wychodzi na to, że cały obwód ma około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu voltów, A amper ile widzisz tam maksymalnie pokazuje?
No, możemy zaraz wziąć miernik.
Dobra, pójdziemy zobaczyć.
Sprawdzi, sprawdzimy, bo jakby sprzęt jest, także możemy sobie zaraz zmierzyć.
Aha. Dobrze, bo już Ci mówię, o co chodzi. Bo y, zobaczymy, jakie masz urządzenie. Bo może być tak, że jeżeli ono jest, zostało, powiedzmy, że jest do stu voltów, no to nie masz innej możliwości, musisz to tak spiąć.
Tak, jakby no,
Pytanie jest takie, jaki pracuje amperaż i do jakiego napięcia ono może pracować, chodzić. To jest ciekawe też do Was. Może widzowie tutaj nam powiedzą, podpowiedzą, albo ty sam nie montowałeś. Ktoś Ci to montował?
samodzielnie montowałem. Tak.
Samodzielnie, ale ktoś Ci podpowiedział, jak masz to założyć?
Tak, tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Dobrze.
No, jakby tutaj.
Z tego względu, że przy wysokim natężeniu i niskim napięciu, co u Ciebie jest, generuje się duża strata na przesyle.
No tak, tak, wiemy o tym, natomiast no, chcieliśmy tego uniknąć, ale na ten moment jakby to, jaki tutaj jest no, falownik, zmusił nas do tego, żeby tak to wyglądało.
Wiesz o tym? Wiesz o tym? Falownik. A, okej. Dobra, dobra.
Także no, my tutaj też jakby no, na ten moment robimy co możemy z tego, co mamy i będziemy poprawiać z czasem oczywiście.
To okej, nie, no super, wiesz, o co chodzi. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem, proszę bardzo, piszcie komentarze, bo pełen szacun. Tu wszystko ja widzę i pewnie Wy tak samo widzicie. Spójrzcie, naprawdę to jest pięknie, bardzo ładnie zrobiona robota. E, wiecie, tu nic no, nie dynda, nie wisi, tak? I, i to pod tym względem to już jest e, brawo wy. Kolejna rzecz jest taka, że w, e, jeśli już w ogóle mówimy o, e, o natężeniu większym, to przy wysokim prądzie czwórka przewód spoko, ale tak jak rośnie nam natężenie, to w tym momencie przewód powinien być raczej grubszy.
No oczywiście, no.
Aczkolwiek dobra, idziemy dalej, zobaczymy, zobaczymy jak to wygląda w kwestii, w kwestii.
Jasne. Idziemy, ruszamy, tu zamykam.
Ciekawe, wiecie co, powiem Wam, że ja nie, nie pamiętam kiedy, chyba nigdy nie widziałem tak podłączonej instalacji. Ciekawe. Ciekawa sprawa. Hmm. No właśnie, a może Wy macie też pomysł na to? A właśnie, powiedzcie, czy widzieliście albo w jakim przypadku tak podłączona instalacja według Was ma sens i mogłaby działać poprawnie? To znaczy, bo działać poprawnie ona działa, bo Ty jesteś, Michał, z tego zadowolony, jak to działa.
No, na, na ten moment, kiedy jakby jest praktycznie minimalny pobór tej energii, jak najbardziej.
Okej.
Jak najbardziej się sprawdza, aczkolwiek no, no nie robiliśmy jakby tutaj jakichś testów pod tytułem duże obciążenie, jakby to mamy dopiero w planach i na ten moment takie rzeczy właśnie jak jakaś mała lodówka, jak podładowanie akumulatorów do elektronarzędzi, czy podłączenie pompy, tak, w studni sprawdza się bez problemu.
Mega testów. Okej. Aha.
Także
Super, dobrze. I to jest najważniejsze, bo jeżeli coś działa, to okej, to, to znaczy, że to spełnia swoją funkcję.
tak, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Znaczy ja bardziej mówię pod kątem jak gdyby z, jak Jak jest to e, najbardziej ekonomicznie uzasadnione pod względem przesyłu energii, że powinno się ciągnąć w jak najwyższym e, napięciu. Tak? Czyli w tym przypadku powiedzmy, że teraz jest, dużo jest różnych teorii, bardzo, bardzo często też słyszy się, że często gdzieś tam użytkownicy ciągną dwieście trzydzieści, czyli tak parują, żeby dociągnąć do dwustu trzydziestu, bo dzięki temu później można wykorzystywać taki prąd do urządzeń bezpośrednio, jak gdyby wykorzystując.
No tak. Mhm. Jasne, że tak.
Ale dobrze, spoko, zasuwamy dalej, lecimy. Proszę bardzo, jesteśmy w Twoim kiosku ruchu, ruchu, tak?
Kiosk ruchu, tak jest.
To kiedyś finalnie, znaczy jak gdyby wyjściowo to był kiosk ruchu i on Tobie służy za pakamerę.
Dokładnie tak, chociaż jakby zaczynało to chyba od handlu jakimiś tkaninami czy ciuchami na okolicznym bazarze, a obecnie służy jakby za schron na środku pola i niczego, <laughs> także.
A... Dobra, dobra, to co? Lecimy, zasuwamy. I tak, tu mamy, dobrze, to w takim razie teraz tak. Co my tutaj mamy? I teraz, dobrze, proszę bardzo. E, czyli tak na pierwszy rzut oka wychodzi na to, że zapas, e, wejście możesz mieć między sto dziewięćdziesiąt a dwieście sześćdziesiąt. Tyle można, w razie czego mnie poprawiajcie, bo czasami można się machnąć i y, maksymalnie amperaż sześćdziesiąt. E, czyli e, dobra, ja bym musiał wziąć to sobie przeliczyć czy coś, ale na spokojnie, jak gdyby może nawet wrócimy do tego tematu chwilę później.
Jasne.
E, powiedz mi tobie, jak z punktu widzenia takiego użytkownika, jak się tobie to sprawdza? Albo właśnie, może zacznijmy od takiego pytania podstawowego. Od dawna masz ten e, falownik?
No, funkcjonuje w takim systemie miesiąc?
Miesiąc.
Myślę, że miesiąc, tak. Myślę, no niech będzie półtora.
Okej.
Także na ten moment się no, sprawdza jak najbardziej, no ale to też jakby, tak jak przed chwilą rozmawialiśmy, że te e, potrzeby, jeżeli chodzi o zużycie prądu, są no, ekstremalnie niskie, także
No tak, okej. To jest na razie taka zabawa wstępna.
tak, no to jest, tak to można nazwać, to jest taka zabawa, to myślę, że jak tutaj widzowie i użytkownicy jakby dużych instalacji fotowoltaicznych e, sobie zdają sprawę, że to, to można jakby taki rozpęd, rozpędem można to nazwać, tak?
Okej. Okej, dobrze. Teraz tak. Tutaj mamy założone cztery akumulatory. Cztery yy, żelowe. Tak, to są żele?
Tak.
Dobrze, okej. Cztery stu sztuki to było zakupione yy, zanim jeszcze dojechały do Ciebie Akumulatory, o których nie będziemy może teraz w tym odcinku rozmawiali, bo mamy tutaj dużo atrakcji, aczkolwiek ja już Was, dokładnie, ja już Was przygotowuję do tego, że Michał, e, my podjedziemy i pokażemy to widzom.
Tak, dużo, dużo niespodzianek. Dobrze, dobrze, jasne.
Być może jeszcze nawet nie w tym odcinku, ale specjalnie zrobię osobny, bo naprawdę tam jest gruby temat, gruba sprawa, duża i to ciężka, no nie? Bo się chłop nadźwigał, nanosił i napocił, co?
<laughs> Tak, tak. No i nie sam oczywiście, z pomocą przyjaciela, ale no pot się lał, bo trzeba było się później no tak, leczyć i wspomagać czym się dało, także no, tak, no niestety akum przerzucenie trzydzieści sześć sztuk po sześćdziesiąt kilo każdy, także razy dwa, no bo trzeba było wrzucić na samochód i później z tego samochodu jeszcze to zdjąć.
Na, namęczyć. Plecy siadały. Dobra, to powiedz, trzydzieści ileś... Policzcie sobie. Mhm. Mhm.
No i prawda jest taka, że trzeba jeszcze razy dwa to pomnożyć, no bo to jeszcze raz trzeba będzie tutaj <laughs> przywieźć i zdjąć.
Jeszcze przywieźć.
Także no, no lepsze niż siłownia, tak.
Okej. Tak, tak, dobrze. E, okazuje się, że Michał jak gdyby jest już, już ma w rękach, już jest w posiadaniu magazynu energii o pojemności plus minus sto kilowatogodzin.
E, no jakby teoretycznie tak, jakby on był o pojemności stu kilowatogodzin, jednak ze względu na to, że to też sprzed, sprzed iluś lat, nie, chyba w dziewiętnastym mi się wydaje, tak jak wczoraj rozmawialiśmy, już troszkę jakby tego uciekło i też tam się pojawiły techniczne problemy pod tytułem zwarcia, także jakby w tym momencie około trzydziestu z hakiem zostało.
Teoretycznej. Iluś lat? To już mu trochę, tak, to już trochę pouciekało tych. Mhm. Pewnie będzie. To teraz tak, to zostawiamy ten temat w spokoju, bo na razie go nie mamy.
Pewnie będzie, pewnie będzie. To będziemy rozwijać dalej.
Tak, dokładnie. Natomiast teraz tak. Jeśli chodzi o kwestię tego falownika, to na chwilę obecną pozostawiamy go pod tutaj jurysdykcją Michała. On będzie sobie testował, sprawdzał i to jest jego test, jego projekt, jego wizja i jego...
Tak. Tak. Postaram się zrobić jak najwięcej błędów, oczywiście w granicach rozsądku, bo inaczej się niczego nie nauczę.
Okej, dobra, super, fajnie. Dobrze to wygląda, brzmi, wszystko jest ok. Lecimy dalej. E, wiadomo, że przy tak dużych jakichś tutaj, znaczy przy niedużych obciążeniach to tam spokojnie tutaj te przewody wystarczą. Wiadomo, że jak później będziemy lecieli w górę, to na pewno by się przydały troszkę grubsze.
Tak, oczywiście.
A tutaj jest przewód zasilający.
Zasilający zasila chyba w tym momencie pompę, falownik do pompy z tego, co, co tam słyszę.
Ok. Ok, to idziemy. To, to znaczy do, do tego, do kwestia wody.
Kwestia wody.
Pokaż wodę, co? Bo to woda to jest coś takiego, co tam pewnie każdy...
Dobrze. No to po sąsiedzku jesteśmy.
Tutaj, co?
To może zaczniemy od drugiej strony.
Dobra, dobra.
To może zaczniemy od drugiej strony, bo <clears throat>
Okej.
Studnię mamy po sąsiedzku. Jest w tym momencie na zawieszona pompa na dwudziestu sześciu metrach.
Okej.
Także dostęp do wody bieżącej mamy jak najbardziej. No i do tej pompy jeszcze e, mamy mały falowniczek do kontroli jakby ciśnienia.
Żeby nie obciążać jej za bardzo przy starcie.
Nie, tak, i żeby tutaj kontrolować to obciążenie. Także zrobiliśmy sobie tutaj taki, no, można powiedzieć, mały prowizoryczny system nawadniania, tak, beczka z cukrem. Jakby wszyscy widzowie w Polsce wiedzą, z czym się wiąże w niedalekiej przyszłości. <laughs> A że jesteśmy na wsi, to robimy co możemy.
Dobrze, okej, w porządku.
E, no i tutaj mamy spięty w tym momencie tak właśnie tym żółtym przewodem zasilającym z falownika.
Mhm. Zbiornik taki wyrównawczy, coś ale hydrofor.
Tak, tutaj mamy hydrofor, on jest dokładnie o pojemności pięćdziesięciu litrów i tutaj taka, takie można powiedzieć przy hydroforze, no, znaczy zabezpieczenie, jakby to takie domorosłe przyłącze, po prostu zrobiłem tutaj jakby mały licznik tutaj e, zużycia wody, żeby wiedzieć tak z czystej ciekawości, ile tego zużywamy.
Zabezpieczenia, rozejścia po to, żeby... Aha.
Dwa małe przyłącza na podlewanie ogródka i pomidorów oczywiście też. E, także tak to wygląda na ten moment. Także woda również jest. Jakby mamy, mamy zasilanie, mamy wodę bieżącą.
Okej. Okej, dobrze. Hmm.
Tak, wszystko jest.
Spoko. Super. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, wpisujcie komentarze z tego względu, że no nic, tylko trzymać kciuki za Michała. Super. Dumni jesteśmy z Ciebie.
<laughs> Bardzo się cieszę. <laughs>
<laughs> Dobra, trzymajcie się w takim razie. Adam, pomachaj. Do miłego. Cześć, hej.